A oto nasz gość specjalny Grzegorz.
Nasza gwiazda!
Dzień dobry, witam. Jestem Grzegorz.
W ogóle to jedziemy z Poznania razem z Grzegorzem do Tomaszowa Lubelskiego, czyli mamy tam z 650 km. Planowany przyjazd jest na 21, a jutro
Proszę.
Rower.
rowerek!
Taki malutki.
Dziękuję.
Witamy na śniadaniu, na owsiance.
Ty jeszcze nie szufluj, bo pokażemy, co tutaj jest. Przykro mi. <laughs> Tak, jemy śniadanie, mamy owsiankę z jagodami i za chwilę będziemy startować. Rowery już przygotowane, chłopaki dzisiaj od rana pracowali.
Prawie. Prawie, zaznaczam. Mariusz jeszcze musi napompować koło.
Prawie. No.
Pójdzie szybko.
Drobiazgi. Jesteśmy.
Śmigamy z Tomaszowa Lubelskiego na Rybnicę, jedziemy takimi polnymi ściechami. My jeździmy teraz na rowerach trekkingowych, widzicie wąskie oponki, a Grzegorz, możesz go pokazać, jest przed nami jakieś 300 metrów i się nudzi chłopak.
No, bo on ma bardziej agresywne bieżniki na kołach, ale spoko. Piękne tu lasy, oj, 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 oj. I dojechaliśmy do Majdanu Sopockiego. I pogoda nam tak sprzyja, no ludzie w ogóle przed chwilą się kąpali w zalewie, więc jest dosyć sympatycznie, nie?
Super.
Ja bym chciał dodać, że się trochę rozmnożyliśmy.
A właśnie. Tak, jest ekipa z Sandomierza,
Mamy tu ekipę rowerową.
Przybyło kilku turystów.
która właśnie robi dzisiaj trasę do Zwierzyńca i już drugi raz się spotykamy. Też miło. Oto jesteśmy. Wieża widokowa w okolicach Suśca. I jakaś wycieczka rowerowa.
No to jesteśmy w domu. Przyjechaliśmy z powrotem. Dwa razy guma.
Nie, guma była jedna, tylko niepoprawnie naprawiona.
Plan był ambitniejszy na przejazd. Wyszedł plan awaryjny. Usycham.
Jak trasa, jak widoki. Panie licznik, ile kilometrów tam mieliśmy?
Właśnie, ile przejechaliśmy?
Według GPS-u mamy 43, ale jest to jakiś błąd, ponieważ licznik rowerowy pokazuje 32.
O kurde.
Ale później włączyliśmy go.
Ale o jakieś 2 kilometry. Myślę, że to jest moje wejście do sklepu i zgubienie GPS-u. Złapał się gdzieś tam w dziwnym miejscu.
Aha. No dobra. To zrobiliśmy jakieś tam 34 km. W tych pięknych okolicznościach przyrody. Cudowny, długi weekend czerwcowy. Żegnamy się z wami i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!
Znowu cię oszukali.
No, sytuacja kryzysowa. A my jesteśmy w połowie naszego pierwszego podjazdu, że czas spróbować kurze łapy, skoro tak oczywiście nie obeszło się bez negocjacji.
Jak widać, ćwiczyć można wszędzie.